Jesteśmy w Bośni. Witam serdecznie na kanale Lechu Podróżuje. Jest 2 października, mamy 29 stopni. Jesteśmy w Bośni. Wyjechaliśmy z Medjugorje i wjechaliśmy do takiej wioski Počitelj. Počitelj jakoś tak. Mamy tu takie coś. Jakąś twierdzę u góry i tam. Podobno w czasie tej wojny, ostatniej na Bałkanach, wszystkich w tej wiosce wymordowali. Także nie fajnie. I idziemy zobaczyć, co to tu jest. O, a tam byliśmy kiedyś. Krwawica. Polecam. Fajnie, zimna woda jak cholera. Ale naprawdę można się schłodzić. Uuu, co tu za ptaszysko? Patrz, Bata. Uuu, to nie wróbelek. Magnesiki i z Mostaru. Ładne rzeczy.
Kurczę, jest to, co tam wchodzi. Ciekawe, chyba tędy się wchodzi. Albo tu. Trzeba by się zapytać. Mostar. Sarajewo. Te ładne takie magnesy. Chyba tu się idzie, co? Czy nie? Nie wiemy, albo tu, albo tu. Ale włączę zaraz mapkę. Poczekajcie, coś jedzie tradycyjnie. No, super. Jak tam wejść na górę? Ty, ja nie wiem, czy tam się samochodem nie wjeżdża nawet z innej strony. Ale nie, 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 nie. Nie wjeżdża się. Nie, od tyłu może się gdzieś wjeżdża. Ale to by trzeba objeżdżać to wszystko. Tak to wygląda, jak ktoś widzi. Tu jesteśmy. A chcemy się dostać do góry, do tej twierdzy. No tak, przed nami jest wejście. Przed nami w lewo i do góry, i w lewo, w prawo, w lewo, w lewo. Fajne magnesy. Bardzo ładne. Ja tam nie jestem jakimś tam zbieraczem magnesów, ale Betty ostatnio zaczęła zbierać. Trochę późno, bo jeździmy 35 lat na różne wycieczki, a ona chyba od 2-3 lat zbiera magnesy. Ale powiem wam ceny normalne, jak mi się to podoba, magnesy 1 euro. A tam były, tam w Medjugorje też były 2 euro, ale wiecie, tam te wycieczki. Także ludzie płacą. Maryjka, te sprawy 2 euro. Powolutku się tu wdrapiemy. A wodę mamy? No to ja bym... No to źle, no trudno. Tu jakiś stolik. Chyba coś tu będą kasować. Za wejście. Chyba że coś sprzedają. Raczej to drugie. Ciekawe, nie? Te dachy. Tam granaty na drzewie. Nie wziąłem gimbala. Pierwszy dzień jeszcze go nie wyjąłem. Gdzieś tam leży.
Macie granaty wielkie. Tu widzicie jakiś bilet. My na razie idziemy tu. Tak powoli, z nogi na nogę. Lechu prowadzi. No i będziecie wiedzieli, czy chcecie tu sami zwiedzić, czy... Nie wiem, czy nie idę gdzieś na manowce. Nie wiem, czy tu jest przejście, wiesz? Czy jednak tam się nie wchodził tego faceta. A zobaczymy na mapce. Tak, zeszliśmy. Nie. Niby idzie tu iść. Chyba że dołem. Poczekaj, ja wejdę wyżej. Czy tu gdzieś, czy tam coś było? O, jak tu. Chodź, idzie. Betty to znalazła, Betty to wymyśliła. On mówi, ja tam nie idę do góry. Ale idzie. Powoli trzeba iść, wiecie, ciepło jest. Na Medjugorje weszliśmy o 7 rano. Było 18 stopni, a teraz jest 29. Także różnica jest. Dyszę, ale każdy stopień jest 30 cm wyżej. Hu, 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 hu. Patrzcie, tamta twierdza. Polecę dronem. Wszystko przygotowane, śmigła nowe kupione. Może będzie mniej hałasował. A jedziemy stąd do Neum po drodze. Chyba tam coś zjemy, chyba, nie wiem. A jak nie, zaraz zdechnę. To piękny widok. Jest to 19 km od Medjugorje.
Ale grzeje, co? Październik. Październik. Lechu niedługo ma Geburtstag. W moje urodziny na sankach jeździłem. Tu mi to raczej nie grozi. Ale jak zejdziemy, to pójdziemy coś się zimnego napić. Żadna kawa. O, jeszcze są. Ale duże, zdrowe te figi. Nie widać tego, bo pod słońce. Już tu wszystko bliżej pozrywane. Łapska niektórzy mają długie i zeżarli. A tak by se Lechu pyknął z dwie. No nie, jedną by dał Betty. Gdzie ona tam jest? Powiem wam, że już jesteśmy blisko, a z dołu to wygląda uhuhu. Dzisiaj dwie góry zdobyte. Jedna ta z białym krzyżem, ale nic nie kręciłem dla was. Byłem tam rok czy 2 lata temu. To było to nakręcone. Ale piękny będzie widok z drona. Polatamy tu. Betty sobie siądzie w cieniu, a my się wzniesiemy. Gdybym kiedyś miał drona. O, patrzcie ten widok. No niesamowite. Zobaczcie. Stamtąd przyjechaliśmy, gdzie ten autobus... Nie. To nie jest autobus chyba. To jest jakaś cysterna. I w tamtą stronę płynie rzeka i wypływa. Gdzie ona wypływa? W plocie? Tam, gdzie te mandarynki zbierają. Beata, jak tu zobaczysz, to padniesz. A już przyspieszyła, stanęła na chwilę. Powiedziałem, że padnie. <clears throat> A tam na dole się czegoś napijemy zimnego. Nieważne ile kosztuje. Wypijemy coś dobrego. Zobacz sobie ten widok. Patrz.
Co? Piękny, nie? Tak, drapiemy się, co? Drapiemy się jak możemy. O, patrzcie. Droga jest tu. Mrówki spacerują. Oni tu mają szlak. Idą do góry. Nie ma co ich deptać, niech se idą. Kurczę, tu dwa razy w lewo i w prawo. W prawo chyba do tej drugiej twierdzy, my idziemy w lewo, to jest bliżej. Hu, hu, hu. Tu by mogli kręcić jakiś film. O, fajnie cień. Powiem wam, każdy krok męczy. Każdy krok. Piorunochron. Na pewno go nie zakładali rycerze. O, ale wiaterek. Żebym gdzieś nie wyglebił. Tam się wychodzi. O, a tam idzie ta droga, widzicie? Ona idzie tam chyba i potem do tej twierdzy. Ciekawe. Tam nie wchodź.
Tam nie wchodzę do grusz.
Ale słuchaj, tam jest <clears throat> taras. Taki widokowy. To ja mam mokre plecy. Kurczę, już nie wiem, kiedy trzeba jeździć do tej Chorwacji. Chyba w grudniu będziemy jeździć. Jak ja tak wzdycham w październiku, to powiem wam... Uuu, patrzcie, niezabezpieczone. Ale wiaterek, ja to kręcę. Dobra, wiecie co? Tak myślę, że chyba tu wystartuję dronem, bo miejsce jest dobre. Ludzi nie ma. Mało kto na pewno o tym wie. A wszyscy, którzy, przynajmniej chciałbym, tak ci co subskrybują, się dowiedzieli. O, i ta, nie wiem, czy to nie jest droga z Mostaru, ta. Kiedyś nią jechałem, ona wzdłuż właśnie rzeki Neretwy wiedzie. Tylko nie zwróciłem chyba uwagi na te ruiny. Dobra, teraz przerwę i polecimy. Także hej.
Schodzę, ale jeszcze spróbuję tu wejść wyżej. A powiem wam, odkładałem kamerę na kamienie i wąż uciekł spod kamery, także trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Dobra, jeszcze. Proszę.
Dziękuję.
Opłaca się tam wchodzić?
Dzień dobry, no witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Na wieżę, żeby wejść,
Ziomka. Uwaga, bo ja to, o, bo ja to muszę powolutku.
Powolutku. To nie, ja tam tylko na dole coś zobaczę i...
Dobra, wezmę okulary. Zdejmę, bo w tych okularach nic nie widać. Tu jak patrzę pierw pod nogi. Auto mamy tu na dole, tu gdzie ten krzyż. I trzeba się zbierać, powiem wam. Bo nie, tu nie idzie wejść. A, tam jest takie coś niby, żeby wejść. No to nie. Lechu tam nie wchodzi, jakby niech ktoś tu z was będzie, to niech nakręci, jak tam wszedł. Ja to bardzo chętnie zobaczę. Chyba że tu. Widzicie, to jest jak w tych grach. Uuu. Tu Lechu wejdzie. Wejdzie albo wyjdzie. O ja pierdziel. Uuu. A tu co? Wchodzimy. O, dobra, wyżej. Ja wchodzę, tak to wygląda. Patrzcie. Niesamowite. Dobra, tam mi się już nie chce włazić. Tam jeszcze jest wyżej. Na pewno tam. Dobra, idę, bo nie chcę wylądować w wieczornych wiadomościach, że jakiś Polak zginął, bo właził gdzieś. O! Także kto chce, niech tam wchodzi. O, widzicie? Śliskie kamienie. Tak to wygląda, że można wyglebić, przejść całe Medjugorje, gdzie kamień na kamieniu, a tu na jednym śliskim można się załatwić. Co jeszcze powiem? No buty mam nowe, inne buty i te podeszwy to nie są na chodzenie, nie pomyślałem. Zabrałem nowe buty i błąd. Trzeba było wziąć te adidasy stare z tamtego roku. Tam jest super podeszwa, a te się po prostu ślizgają jak na nartach, albo nie, jak na łyżwach. Dobra, ale jedno co jest teraz fajnie, że idziemy w dół. Betty nie chciała tam iść, ja też tam nie idę, poleciałem tam dronem. Zobaczymy, jak to zmontuję, albo żeście już to widzieli, albo zobaczycie. Nie chce nam się tam chodzić, która jest 15:30. Od jutra mamy apartament w Tucepi.
Chyba 6 nocy mamy wykupione, albo 7. Jakoś tak. Ja nie pamiętam, Betty załatwiała. A teraz przez Neum do Ston, a jak będziemy wracać, to przyjedziemy mostem. Tak myślę przynajmniej, że przejedziemy. No to to, co ja myślę, a to, co się potem dzieje, to wiecie, jak jest. Także przewodnik Lechu pokazał wam znowu nowe miejsce, o którym jeszcze godzinę temu nic nie wiedział. Także jeżeli będziecie wracać, oczywiście Blagaj polecam. Byliśmy tam parę lat temu. Był za darmo wtedy. Teraz już kasują. Chyba w sezonie było 40 euro nawet, co jest dla mnie obłędem. Po prostu to jest obłęd, żeby tam nawet 10 euro jest dużo. Uważam, że za takie wejście jak Blagaj 5 euro. Ale nie, moment, bo mi się pieprzy już. Dobra, to się wytnie. Powiem wam tak. Blagaj trzeba zobaczyć. Tam to źródło wybija spod tej skały. Wejście jest darmowe, czasami kroją za parking, ale to tam niedużo, grosze. I tam opłaca się pójść. Są tam też restauracje, mam to na jednym z filmów, można się wrócić i zobaczyć. Ale grzeje. Nie myśmy tu schodzili? Czy tu? Bo tu, nie? Tak, tu. Także Blagaj podstawa, żeby zobaczyć. No i wodospady Krwawica czy Krawica, jak oni się tam nazywają. Byliśmy parę lat temu, wejściówka była gratis. A teraz była chyba 40 euro. To powiem wam tak, jak ktoś chce, to może iść. Ja uważam, że 20 euro jest za dużo na te wodospady. 5 euro powinno być wejście. Ja wiem, że oni chcą kasę za wszystko, ale no uważam, że 20, ja bym nie dał teraz 20 euro. 20 i 20 to jest 40 euro. Tym bardziej. Byłem tam, jak było gratis. Mogę zobaczyć na YouTube, jak jest trudno. Przeżyję, jak nie byłem. Uważam, że 40 euro idzie spożytkować na coś innego. Oczywiście są youtuberzy, którzy zarabiają masę kasy, masę kasy. Już nie mówię, że... Hello? Thank you. Już nie mówię, że jeszcze mają te konta Patronite'y.
<laughs> Sorry. Thank you.
No problem. Mają te konta Patronite, gdzie ludzie im wpłacają kupę kasy. I wtedy jak ja bym miał taką kasę, to ja wszędzie wejdę. Może i 100 euro coś kosztować, bo im większe wejścia, tym więcej kasy, więc takie 100 euro mi się zwraca od razu. Ja to robię hobbystycznie, dlatego idę tam, gdzie chcę. Nikt mnie nie musi do niczego namawiać, ale bardzo chętnie słucham propozycji. Tak jak na przykład Chris Wujko mi powiedział, że mam podjechać do Nin. W sumie chyba nigdy bym tam nie podjechał, ale nie żałuję. Fajnie. No i co najważniejsze, gratis. Tak jak mówię, 5 euro to powinna być taka normalna opłata. 10 to już jest naprawdę za jakiś full wypas. Ale żeby 40 euro za coś płacić, to nie wiem. Przesada. Oczywiście to jest moje zdanie, ja wiem, że ktoś się teraz odezwie, kurczę. Nie. Tam? Dobra, Betty powiedziała, że mam jeszcze iść do meczetu. Nie wiem, co tam mam robić, ale pójdziemy. Patrzcie, jakie fajne kamienie. Weźmiemy może je do tego, do ogródka. Tu gdzieś gościu siedzi. O Jezu, ale drzewo. Hello. Patrzcie, jaki piękny meczet. Jakieś ruiny. O, ale drzewsko. To drzewsko pamięta jeszcze chyba jakiegoś Cezara Juliusza. Także wracając do tych wejść, możecie pisać, czy wy wszędzie wchodzicie, czy płacicie za wszystko, co chcą, czy jednak czasami ktoś pomyśli i stwierdzi, że nie ma co przesadzać. Tak to. Ale za, no ja 40 i Betty 40 to jest 80 euro. To wiecie, 80, aha, euro, dobra. Ale za 80 euro można naprawdę kupę rzeczy zrobić, kupić. Tak to wyglądało w 90. A, zburzone w 93.
O, odnowione w 2005. Ale powiem wam, w tym cieniu tu jest super, jest, jak tu jest fajnie. No i patrzcie, i to jest fajnie, że gościu sobie sprzedaje. Nie ma żadnych bzdurnych... Bye. Nie ma żadnych bzdurnych przepisów, jakichś kas fiskalnych, cholernych. Po prostu zarobi se na życie i ma, i idzie. A nie, że musi opłacać jakieś cholerstwa wszystkie i nie wie, czy zarobi, czy nie zarobi. Nie, dobra, wytnie się to, bo znowu. No to schodzimy w dół. Widzieliście, jak wygląda wejście do meczetu tam. Wszystko jest tu polatane, pokręcone. Idziemy do restauracji i jedziemy dalej.